Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z takimi zdrapkami, z taką serią powiedzmy, bo już na moim kanale widzieliście zdrapki za 5 euro, za 3 euro. Także teraz mamy ciąg dalszy. Nie udało mi się podzielić zdrapek na 2 i 1, gdyż zdrapki za 2 euro jest tylko zdrapka Win for Life w tej chwili 20 razy The Money, także połączyłem zdrapki za 1 i za 2 euro razem. Zdrapek za 1 euro również nie ma dużo, także zakupiłem po każdej zdrapce po dwie sztuki, jak i również właśnie te zdrapki za 2 euro. Tutaj zdrapkę Win for Life mamy z numerem 1 i 2. I co dobre, właśnie nie są to zdrapki z tej samej paczki, także taki fajny zbieg okoliczności. No i co jeszcze mógłbym powiedzieć? Dzisiejszy wkład w odcinek to 20 euro. Trzymajcie mocno kciuki i za chwileczkę zobaczymy, ile uda nam się tutaj wygrać. Jeszcze może tak powiem szybko, że mamy Subito, zdrapkę Astro, znak zodiaku Koziorożec, Bliźnięta. Następnie mamy zdrapkę Cash, Win for Life i zdrapki Presto. I oczywiście magiczne numery, dwójeczka i siódemka. Także za chwileczkę zobaczymy, jak to nam tutaj się dzisiaj ułoży. Także trzymajcie kciuki i zaczynamy nasz draping. Oczywiście może zaczniemy od tych zdrapek za 1 euro. Na pierwszy rzut może tutaj Subito. Od razu będziemy drapać po dwie sztuki. Tutaj oczywiście szukamy trzech takich samych kwot, by wygrać tą kwotę. Tutaj mamy zdrapkę z numerem 63 i na początek mamy 20 tysięcy, 5 euro, 10, 2 euro, piąteczka po raz drugi, może będzie ta piątka, tysiak. W trzecim ostatnim rządku mamy 1000 euro po raz drugi, 10 euro po raz drugi, także szansa na piątkę, dziesiątkę bądź 1000. I mamy jedynkę, także tutaj niestety puściutko. Przechodzimy do drugiej zdrapki z numerem 10, z numerem setnym, także była to zdrapka ostatnia z paczki. Zobaczmy, mamy tak piątkę, 10 euro. No tutaj już coś troszeczkę warstwa ciężko idzie.
Także może tutaj przejdę na koniczynkę. Tutaj mamy tak tysiaka, dwójkę, 20 tysięcy, czyli główna wygrana, dyszka po raz drugi, piątka po raz drugi i co tutaj mamy? 20 tysięcy, także niestety dzisiaj subito poległo. Teraz może zdrapiemy zdrapki Win for Life. Tutaj mamy dwie sztuki i lecimy. Zdrapka z numerem 5. Nasz wygrywający symbol to takie palmy bodajże i szukamy tego symbolu w polu obok. Mamy tak czapkę bądź kawałek pizzy, nie wiem dokładnie co to jest, okulary, bęben, także tutaj niestety puściutko. Zobaczmy drugą zdrapkę z numerem 71. Tutaj wygrywający symbol to balonik. Szukamy balonika. Mamy magnetofon, okulary i bęben. Także niestety Win for Life również tutaj nas zawiodło. Teraz może spróbujmy zdrapki cash. Może tutaj nam coś fajnego się trafi. Tutaj mamy wygrywającą liczbę. Szukamy dziesiątki. I zobaczmy, czy dziesiątkę znajdziemy. Mamy na początek szóstkę. O, mamy dziesiątkę, także super. Pierwsza zdrapka wygrana w dzisiejszym odcinku. Jeszcze mamy tutaj jedną liczbę, dziewiątkę. Tutaj mieliśmy 100 euro, 10 tysięcy, a tutaj mamy zwrocik, także mamy tutaj symboliczne 1 euro, super. Teraz drapiemy zdrapkę kolejną z numerkiem 83. Tutaj szukana liczba, o, również dziesiątka, co najlepsze. No, super zbieg okoliczności. Zobaczmy, czy będzie dziesiątka. Mamy tak dwójkę, dziewiątkę i ósemkę. Także tutaj niestety się nie udało. Takie mieliśmy wygrane kwoty do wygrania. I co? Może teraz przejdziemy do zdrapek Presto. Tutaj mamy zdrapkę z numerem 56. Oczywiście pod warstwą szukamy od razu kwoty.
No niestety mamy tutaj 0. Także niestety kolejna zdrapka przegrana. Tutaj mamy kolejną zdrapkę z numerem 53. Zobaczmy. O, i tutaj mamy dwójeczkę, także ta zdrapka tutaj zwróciła nam się za tą poprzednią. Także mamy tutaj 2 euro, bardzo fajnie. Teraz przechodzimy do zdrapek Astro, bliźnięta i tutaj oczywiście szukamy trzech takich samych znaków zodiaka. Mamy tak bliźnięta po raz drugi. No i niestety mamy tutaj byka, także niestety tutaj puściutko. A do wygrania była dyszka, także bardzo fajna wygrana jak na zdrapkę za 1 euro. Próbujemy dalej, może tutaj w Koziorożcu trafi nam się wygrana. Mamy raka, koziorożca i koziorożca, także tutaj również puściutko. A tutaj mieliśmy 50 euro, także zdrapki za jedynkę troszeczkę słabo. Tutaj mamy nasze magiczne numery, dwójeczka z numerem 8. Także zobaczmy. Mamy 0, ósemkę, trójkę, jedynkę, dziewiątkę i dwójkę, także tutaj niestety pusto. Do wygrania również tutaj była dyszka i została ostatnia zdrapka za 1 euro. Magiczny numer 7 z numerem 29. Zobaczmy, czy może ta zdrapka nam przyniesie wygraną. Mamy tak dziewiątkę, jedynkę, szóstkę, piątkę, siódemkę i siódemkę. Także tutaj również puściutko. Także no troszeczkę słabo nam się spisały zdrapki za 1 euro, ale miejmy nadzieję, że tutaj te zdrapki nam się lepiej spiszą i po prostu ten wynik dzisiejszy poprawią. Także tutaj mamy zdrapkę za 2 euro Win for Life. Zobaczmy symbol, czy też symbole tutaj nie, tutaj mamy jeden symbol również. Także tutaj szukamy parasolki, mamy lody, palmę, szklankę z parasolką i leżak. Także tutaj niestety pusto. Zobaczmy drugą zdrapkę z numerem pierwszym. Szukany symbol to lody.
Mamy tak klapki, mamy lody, także mamy tutaj wygraną, super. Mamy szklankę z parasolką i gwiazdę. Nie gwiazdę, tylko słońce bardziej. Także zobaczmy, ile tutaj udało się wygrać. O, i mamy czwóreczkę, także mamy podwójnie, super. Grosz do grosza po prostu będzie kokosza. Coś nam się tutaj zwraca. I przechodzimy do dwóch ostatnich zdrapek. 20 razy kasa, jak ja to mówię, z numerem 28 i 30. Także tutaj jeszcze jak nam się trafi jakaś fajna wygrana, to może być całkiem fajny wynik. Pod gwiazdką oczywiście mamy liczbę, której szukamy obok. Także szukamy jedynki, mamy dziesiątkę, dwójkę i piątkę, także tutaj pusto. Gra numer 2, szukamy siódemki, mamy dziewiątkę, czwórkę i ósemkę, także tutaj niestety pusto. I ostatnia nadzieja w zdrapce ostatniej z numerem 30. Także zobaczmy. Tutaj szukamy piątki. Mamy dziewiątkę, siódemkę i dziesiątkę. Gra numer 2. Tutaj szukamy trójki. Mamy czwórkę, szóstkę i jedynkę. Także tutaj również puściutko. Także teraz przejdziemy sobie do podsumowania, chociaż podsumowanie no nie jest rewelacyjne. Także moi drodzy, w dzisiejszym odcinku drapaliśmy takie zdrapki. Te wszystkie zdrapki niestety są przegrane, po prostu masa pustaków. Tutaj na szczęście udało nam się wygrać 4 euro, w zdrapce za 2 euro, w zdrapce cash 1 euro, czyli zwrocik, i w zdrapce Presto 2 euro, czyli również tutaj wygraliśmy podwójnie, dzięki czemu mamy tutaj 7 euro, także 7 euro z 20, no nawet nie mamy połowy, po prostu liczyłem na więcej, liczyłem na to, że więcej zdrapek po prostu wygra, ale niestety nam się tutaj nie powiodło. Fajnie, że chociaż tą siódemkę tutaj wygraliśmy. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się fajnie pomnożyć tą wygraną. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że mimo takiego słabego wyniku, chociaż odcinek Wam się spodoba. No i cóż, jeżeli oczywiście Wam się podobało, to zachęcam do pozostawienia łapeczki w górze pod filmikiem, do subskrypcji. Za niedługo będzie konkursik na 2050 subskrypcji. No i cóż, do zobaczenia niebawem, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!